Brawo, Piotrek!
Dzięki.
Męczył cię ten hardcore, co?
Dobrze. Aha, faktycznie.
Pamiętasz, jaki był rekord trasy tego dystansu?
18:30.
A pamiętasz, kto go pobił? Kto go ustanowił?
No ja. 2 lata temu.
I taki był cel? Poprawić go?
No był cel, ale nie sądziłem, że się uda, bo tak jak patrzyłem nawet w rankingach RMT, byłem na trzeciej pozycji. No i tam jak przy starcie się spinałem z tymi kolegami dwoma, no to widziałem, że mocniej zawodnicy, albo mocniej, albo nie wiem, i lecą za szybko. No i potem jak już jednego zobaczyłem, chyba przed Sową grubo, nie, jeszcze wcześniej, tego drugiego już na szczycie Sowy doszedłem, no to już nie było odwrotu, trzeba było atakować, nie? Chociaż tam było 50 km jeszcze i się zastanawiam, jak to będzie wyglądać, bo 50 km, żeby utrzymać takie tempo cały czas, no to trzeba, no nie wiem, mieć dobrą głowę, żeby to...
Jesteś z Barda, więc część trasy jakby przez twoje rejony prowadzi. Bardzo to pomaga?
Znaczy ja tutaj do końca biegałem, nawet bo jak tutaj Sylwia jest z Zagórza, to ja często tą trasę, ona jechała samochodem, ja tą przebiegałem, nie? 70 km, także z Pawłem, no to dlatego, dlatego kurde, no tak to wychodzi, nie? Że no nie mam, no dla mnie bieganie zaczyna się dopiero po setce gdzieś, nie? To wtedy można rozwinąć skrzydła.
Rok temu startowałeś w hardkorze i miałeś kontuzję, chorobę.
Tak, ale to była kontuzja, ja przed Kretem tym hardcorem nie biegałem 2 miesiące, nie? No i tam kontuzja była dość poważna, niedoleczona. No dopiero jak zacząłem chodzić do fizjoterapeuty, no to właśnie wyleczył konkret. No i to teraz mi mówi, że tak samo jak biegi 7 szczytów, to 243 razy z rzędu mi się nie udały i zawsze staw skokowy siadał. Gdzieś po 150 kilometrach. No i właśnie po chyba 5 wizyt miałem u fizjo. No i kurde, mówi, że moim zdaniem powinieneś to przebiec i faktycznie tak było, nie? I tak samo no, teraz byłem przed Kretem, tak samo u niego. No to też właśnie mówił, że przeciwwskazań nie widzi do takiego biegania.
To co? Za rok się widzimy?
Podejrzewam, że tak, chociaż się tam zastanawiamy, teraz mamy 150, a to jeszcze trzeba doliczyć 210, nie? No, tak.
No ale nie pobiegniesz, nie cię męczyć.
No właśnie o to chodzi, nie?
Dla twojego zdrowia psychicznego lepiej, żebyś pobiegł, nie?
No lepiej, no podejrzewam, że tak będzie, bo ja zawsze mówię nie, tam wykręcam się, ale mija czas, zapominam o tym bólu, co był na biegu i mówię, a co to jest 360.
Dobra. Gratulacje zwycięzca, gratulacje nowego rekordu trasy. Bardzo lubię, jak nam tu poprzeczkę podnosisz regularnie, także...
No dokładnie. No jak mi nie pójdzie na hardkorze, to może znowu pobiję.
<laughs> Nie wiem teraz, czy mam ci tego życzyć, ale nie życzę.
Będę miał motywację.
Dobra, gratulacje.
Dzięki bardzo.